Dzisiaj będzie poważny temat, bo niestety panuje od lat epidemia. Epidemia choroby, która dotyka kobiety głównie w związkach. I chciałem Ci pomóc w tym, żeby po prostu nie spotkało to kobiety, z którą jesteś w związku. Jeżeli jej zdrowie jest dla Ciebie ważne, to musisz obejrzeć ten film do końca. Kobiety w związku dostają garba. Tak, garba. Dlaczego? Bo nic tak nie prostuje kobiety jak oddech konkurencji na plecach. Tak, jeżeli ty nie wieściejesz w związku, stajesz się taki mie, mie. Oczywiście, to jest taka gra w kotka i myszkę. Ona robi tak, żeby cię przystosować do życia w rodzinie, a twoim zadaniem jest zrobić tak, żebyś ty zawsze mógł się przystosować do życia w innej rodzinie. I wtedy będziesz dla niej atrakcyjny. Ponieważ kobieta, która jest pewna swojego mężczyzny, zaczyna się garbić. Bo nic nie prostuje kobiety tak jak oddech konkurencji na plecach. Nic. I to nie znaczy, że ty musisz ją zdradzać i tak dalej. Ja nie jestem fanem zdradzania. O wiele bardziej szanuję ludzi, którzy po prostu mówią wprost, czego chcą i się dogadują z drugą stroną i jej nie okłamują. No bo zobacz. Bo walenie konia jest gorsze niż zdrada. Ona ma w domu tchórza, a wolałaby już no, kurwiarza. Tak, tak, tak. I co? No macie razem dzieci, tak? I ty dla dobra rodziny siedzisz i szarpiesz dziada, turlasz dropsa pod prysznicem. Do czego? Do pamięciowa czy telefon? No to może lepiej pamięciowa, bo telefon to zamoknie, a szkoda. I zobacz. I co? I macie dziecko nakryć pod prysznicem albo gdzieś w pokoju, jak walisz konia, bo nie masz odwagi odejść, albo cię zwyczajnie na to nie stać. Wiesz, jaki to jest uraz dla dziecka? Co ty dziecku szykujesz, będąc w związku z kobietą, która nie uprawia z tobą seksu? Ty masz tego świadomość? Do czego ty się posuwasz? Nie dość, że zadajesz cios śmiertelny tej kobiecie, sobie, to jeszcze temu dziecku.
Bo ma ojca pizdę zamiast gościa z klasą. Bo jak na przykład cię twój syn nakrył z ciocią in flagranti, to zawsze może powiedzieć: no dobra, tato może zdradził mamę, ale ciotka była naprawdę hot. I to już inaczej wygląda, to już inaczej się prezentuje. Wiesz, to trzeba mieć na uwadze dobro wszystkich, bo ty jako mężczyzna jesteś odpowiedzialny za dobro całej rodziny. I to nie znaczy, że ty masz ją zdradzać. Nie, broń Boże. Nie lepiej dogadać się jak trójkącik z sąsiadką, już nie powinienem tego może mówić. Ale oczywiście ty tego nie zaproponujesz, bo no, Boże, bo co ona pomyśli, ona się obrazi i walić to. Słuchaj, naprawdę chcesz, żeby twoja kobieta myślała o tym, że jesteś tchórzem? Ty możesz być uczciwy, ale nie warto być tchórzem. Naprawdę chcesz, żeby myślała, że jesteś tchórzem i co? Myślisz, że co, że ona nie wie, że ty tobie się chce? Myślisz to, że ona nie wie tego, że tobie się chce? Że ona wie, że ci się chce. I nagle ona jest zmęczona życiem i w ogóle temat seksu jej nie interesuje. Ale nie przeszkadza jej to być milionową laską, która puszcza na Netflixie, oczywiście w celach edukacyjnych, dziewczyny z Dubaju albo 365 dni, gdzie przystojny włoski mafiozo, no co tu gadać, no jest tutaj, no pomaga jej wybierać mebelki do Ikei, no znaczy z Ikei do domu. Nie no, żartowałem, bo ja wiem, że tam czegoś takiego nie ma. I ona nie chce seksu, ale jednocześnie, to wiesz co, powiem ci tak, tutaj ja na przykład nie lubię karpi. Nie smakuje mi ta ryba. Ale ja nie idę, kurwa, do kina, nie odpalam nie na film o jej hodowli, rozumiesz? Nie odpalam tego. Dlatego uważam, że walenie konia jest gorsze niż zdrada. Daj kobiecie dary niepewności. Rozumiesz? Mężczyzna powinien mieć żonę i kochankę. Kochanka myśli, że on jest u żony, żona myśli, że on jest u kochanki, on w tym czasie siedzi w bibliotece. Siedzi w bibliotece na słuchaweczkach, elegancko ogląda sobie ten kanał, albo siedzi w kawiarni, ogląda sobie ten kanał, popija sobie, nie wiem, tam kawkę i je sobie ten jabłecznik i myśli sobie, no chuj, trudno, no trzeba to trzeba, no nie chcę jej zdradzać, no ale no kurwa muszę prześwirować, że niby jestem taki zajęty, tajemniczy, nieprzewidywalny. Dobra, chuj, założę sobie drugi numer telefonu i napiszę do siebie SMS-a, że ale miło, fajnie, ale się fajnie rozmawiało przy kawie, jesteś taki mądry, dziękuję, twoja żona na pewno ma z tobą dobrze. No.
O. Czego się nie robi dla dobrej rodziny? Czego się nie robi dla tej kobiety? Przecież my to wszystko robimy dla was. Dlatego nie pozwól swojej żonie, żeby się zgarbiła. Nie pozwól swojej dziewczynie, żeby się zgarbiła. Rozumiesz? Bo nic nie prostuje kobiety tak jak oddech konkurencji na plecach. Widziałem to wiele razy. Słyszałem to od moich klientów, a już w szkole 2008 roku. Dzieją się cuda. Dzieją się cuda. Oddech konkurencji na plecach nie dość, że działa na garba, to działa na bóle głowy. Działa na mowę, na słowotok działa. Momentalnie kobiety milkną. Działa na nawilżenie, to jest sprawy kobiece. Wszystko się... Niesamowite. Wszystko się reguluje. Wszystko się samo reguluje. Wszystko działa, wraca popęd, wraca ochota do życia, wraca wigor. Nagle już talent kulinarny powrócił. To jest niesamowite. To jest niesamowite, ile potrafi zdziałać świadomość tego, że gdzieś tam może być inna kobieta, bo jak wiemy, biedni zdradzają, a bogatych to kradną te suki, które zazdroszczą mi tego, że mam fajnego męża. I powiem ci jedno. Oddech konkurencji na plecach jest jak ożywczy poranny wiaterek. W piękny letni dzień. Taki jest ciepło, ale jest taki rześki wiaterek, taka morska bryza wręcz. Pachnąca jaśminem i wrzosem. I to jest niesamowite, ile to tematów prostuje. Nagle się okazuje, że się już doskonale ubierasz. Nagle się okazuje, że twój żart na obiedzie przy mamusi był wykwintny, idealny. Nagle się okazuje, że w sumie to fajnie, że masz ten motocykl i że super, że masz jakąś pasję. To tyle rzeczy ułatwia i po prostu poprawia to humor kobiecie. Poprawia to humor kobiecie. Nagle to wiele rzeczy prostuje. Bardzo wiele rzeczy prostuje. A jeżeli ty, jako prawdziwy mężczyzna, otaczasz swoją kobietę opieką w każdym aspekcie życia i sprawach bytowych, to kiedy nagle sobie kobieta przypomni, że nic w życiu nie jest dane raz na zawsze i warto pielęgnować relacje, które są, żeby nie przypieczętować między innymi swojej bezdomności, to nagle się okazuje, że ten facet w ogóle jakiś taki przystojniejszy się zrobił, fajniejszy się zrobił, zabawniejszy się zrobił i pałę ma jakąś taką dłuższą, grubszą i w ogóle jakoś tak lepiej i w ogóle jakoś tak chętniej.
No. Niestety. Niestety to tak działa. Niestety. I to nie moja wina, że to tak działa. Ja tylko opisuję rzeczywistość. A jak chcesz stać się takim facetem, bez latania na dziwki, udawania, tylko stać się naprawdę autentycznym gościem, który będzie całą dobę dbał o zdrowie swojej kobiety. Trzy kropki więcej pod tytułem tego filmu wchodzisz. Zaczynamy zabawę.